Z uczuciem głębokiego żalu Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej przyjmuje informację przekazaną przez Głos znad Niemna o dewastacji cmentarza wojskowego w Surkontach na Białorusi. Jest to cmentarz niezwykle ważny dla polskiej pamięci. Leżą tam powstańcy 1863 roku i żołnierze Armii Krajowej polegli w walce z oddziałami NKWD w lipcu roku 1944. Jest to jedna z ważniejszych bitew w historii Polski. Surkonty są upamiętnione na tablicy na grobie nieznanego żołnierza w Warszawie. W tej chwili weryfikujemy oczywiście tą informację, którą przekazała prasa, ale już wiemy, że ta dewastacja nastąpiła. Potępiamy ją bardzo mocno i postaramy się przedsięwziąć wobec Białorusi adekwatne w tej sprawie kroki. Jest to dowód na to, że reżim w Mińsku nie jest reżimem, z którym można w jakikolwiek sposób rozmawiać i dochodzić do jakiegokolwiek porozumienia, gdyż nie przestrzega on żadnych podstawowych praw, które obowiązują w cywilizowanym świecie.